Dzień dobry. Ranek, poranek, kawa mi się już zrobiła. Miałam taki czarny, oczywiście mi się zbił. Chciałabym jeszcze raz taki. On jest taki poręczny. Jest duża pojemność, fajna. Chciałabym taki jeszcze raz kupić. Leży mi tu ten blok. To chyba idzie najlepiej. Ja zaraz jeszcze będę, dzisiaj będę jeszcze robiła świeczki, nie? Jak już tu leży, tutaj syf taki się zrobił. To już będę robiła te świeczki. I o, sobie podziugałam sobie palce. O matko, no nic. Kupiłam, znowu muszę podświetlić. O, będzie lepiej teraz, tak. Kupiłam w Action takie oto orzeszki. One są w tym, ale ja to chyba wysypię, po prostu wrzucę tak trochę, niedużo do karmnika. Ja nie wiem, ile to kosztowało. 4 zł czy coś takiego. Dla tej dziewczynki na prezent. To jest pierwsza rzecz, nie? Taką papunię, to jest do kąpieli, ale śliczne kolory ma. Pięknie pachnie. Mówię, no dołożymy to, nie? Jeszcze trzeba będzie konkretów, jakieś konkrety popatrzeć. Ona też właśnie 4 zł. Nie wiem, ale jest prześliczna. Taka piękna, się świeci, mieni. To już umyte, umyłam już. Takie foremki na Elmo. Foremki na czekoladkę. Były tam różne, o, sierść już oczywiście. Były tam różne jakieś kule, podwójne czekoladki, różne. Taką na czekoladkę sobie wzięliśmy. Takie torebki na kanapki. Zobaczymy, czy to się sprawdzi, bo te, tak jak już mówiłam, to różnie, różnie z nimi jest. To takie groszowe sprawy są, nie? Tutaj za 8 zł wzięłam sobie odżywkę Curl żeby się ładnie kręciły i nie, wiecie, nie robiły tutaj akcji krzywych te moje włosy. Muszę częściej myć, no bo przez ten piec. Odżywkę, ale to jest tylko niestety. Nie było tamtych. W ogóle nie ma u mnie w tym Action tych, co mam z tego szampon, żeby sobie go dokupić odżywkę. 800, ile to jest? 400, no to prawie to nic jest, no. Za niedługo znowu muszę kupić. Także takie rzeczy. A i jeszcze tak. Jeszcze po mandarynkach. Jeszcze takie. Ich jest 100. To mi się przyda na 3AA. Ja już tutaj włożyłam Baterie, żeby zobaczyć, jak lecą. Jak lecą. 5 zł to kosztowało, te 3,70. Te to są fajne, te właśnie do tych choinek użyłam. To się na pewno przyda. O, takie ciepłe. Jej, ale jak to widać tutaj. Dziwnie. Ciepłe. Ciepłe światełka. 100? 100, no. I też właśnie jak je się włączy, to one nie migają, nic się z nimi nie robi. Są odporne na ruch. Także z Action to polecam. I co? Herbatka wczoraj była soursop, taka. One są mało aromatyzowane, aczkolwiek no trochę tam może wyczuwalne, nie? Dzisiaj mamy taką, 21 dni mamy do świąt Wigilii. Czarna herbata masala. Następna będzie truskawkowa, ale mówię, one są nie są tak bardzo aromatyzowane, no i dobrze. Tak lekko zmieniają smak. A co ja jeszcze chciałam powiedzieć? Tutaj mam takich zbiór różnych rzeczy. Żurawinę kupiłam, to do herbaty będę robiła. Tego nie kupujcie, to po prostu ryba. O, zapomniałam, że to mam dla Iwy. Tą sobie teraz robię, tą z zielona, to nie jest zielona, to jest matcha, Boże. Jak ona się nazywa? <laughs> No i widzicie. Yerba mate. Tą. I w smaku jest bardzo dobra, bo to one się naprawdę, naprawdę różnią. Jakieś mam cappuccino zero, to jest dobre też. No i co? Kupiłam takie syropy dla umilenia. Miętowy bardzo dobry. To jest Irish, bo to w tamtym roku miałam te kawy. I ta kawa była taka dobra, ta właśnie Irish, a to było jako dodatek. Blue Curacao. To jest, jak będziecie sobie kupować, to patrzcie, czy są z syropem glukozowo-fruktozowym, bo w większości są. Ten akurat jest z Z cukrem normalnie, nie? Bo bardzo dużo jest z syropem. No, kwas 330. Także te mają taki prosty skład i są dobre. Także tyle z rana, piję kawę i lecę. No dzień dobry, ja tak na szybko pokażę Wam, co kupiłam tej dziewczynce. 11 lat i ona podobno lubi rysować, malować. Budżet 50 zł, prawda? No i tak, że zaczynamy od torebeczki. To wszystko w Action kupiłam. Torebeczka, naprawdę fajne, bardzo ładne torebeczki, 2,79. Tak. To jest takie markery manga. Ich jest 13, jeden blender, jeden artliner, czyli te do obwódek i jeden white. Oj, nie wiem, co to jest tutaj jeszcze, czekajcie, czekajcie. No i one były 13 markerów dwustronnych na bazie alkoholu, jeden blender, jeden cienkopis, jeden zakreślacz. 20 kartek z nadrukiem A5 i jedna instrukcja. Karteczki są takie... Matko, mi tu nic nie widać. Tu jest chyba za ciemno. <laughs> Nie wiem, czemu mi to tutaj nie widać. Ale tak jest. Ja tu nie mam żadnego filtra, ani nic. Nie wiem. To tak, to... Ja już nie pamiętam, jakie to były ceny. Ale około 15 zł. Naprawdę fajne markery. Do tego 36 kolorowych kredek. Co to znaczy? Ołówki super jakości z cienką końcówką, miękką teksturą i doskonałą oddawalnością kolorów. Takie. No, nie mogę, nie, naprawdę, ja już nie pamiętam tych cen. Nie pamiętam. To to jeszcze. Do tego taki duży szkicownik z wyrywanymi kartkami. Jest fajny. A4 50 sztuk. To to. <clears throat> No i do tego takie kolczyki. Ona też podobno lubi kolczyki. To są takie, ja bym się z takich kolczyków ucieszyła. Fajne są, to są takie dziadki do orzechów świąteczne, nie?
No i takie cyrkonie tu są po 3. To i no i ta papunia jeszcze, nie? To jest śliczna, pachnąca papunia do kąpieli jako sól. Taka kula, papuga solna, nie? Także zmieściliśmy się w tym budżecie. No jakbyśmy się nie zmieścili, to trudno, ale akurat wyszło tak, że żeśmy się zmieścili. Mam nadzieję, że będzie zadowolona, bo teraz to ja nie wiem. No nie wiem, co te... A to jeszcze może spakuję to oddzielnie, to... No i jutro te Mikołajki, nie? No także trzeba będzie to jeszcze spakować. Oddzielnie spakuję, żeby to nie popękało ani nic. No, także takie zakupy, dziękuję za rady. No, ale jak tak się spytałam Iwa, no to on ją najlepiej zna, bo on z nią siedział w ławce, nie? No to, że ona lubi rysować i bym tak się zastanawia, sroczka? Trochę sroczka jest. Mówię, no dobra, to jeszcze weźmiemy te kolczyki. No bo do makijażu to takie są tam niby dla dzieci do makijażu, ale ja nie wiem, czy mama to by popierała, nie? Nie wiem, więc takie rzeczy wzięłam. Też nie wiem, co czyta, czym się interesuje. Teraz różne są lektury, różne, więc myślę, że jak rysuję, to na pewno jej się przyda. Także dziękuję za rady wszystkie. I po prostu kupiliśmy taki prezencik. A jeszcze, słuchajcie, umyłam już włosy tym szamponem, co miałam, nie? I tą odżywkę zastosowałam, no i jest no ekstra, lepsza niż tamta. Tamtą chyba oddam, bo tamta mi nie pasuje, po co ma stać, nie? No, także skręt jest, nie puszy mi się to, może być.